Tereny dzisiejszej gminy Jeżów Sudecki, w skład której wchodzi obecnie Czernica, posiadają bardzo bogatą historię. Pierwsze wzmianki w dokumentach opisujących pobliskie miejscowości pojawiają się już w połowie XIII wieku, a wszystko wskazuje na to, że osadnictwo na tych ziemiach ma znacznie starszą historię, tym bardziej, że od niepamiętnych czasów aż do XVII wieku w Jeżowie Sudeckim funkcjonowały kopalnie złota i srebra, które wpłynęły na rozwój gospodarczy miejscowości. Jedną z największych atrakcji turystycznych Czernicy jest pałac, którego pierwszy fundator nie jest znany, jednak pierwotne założenie budowli jako domu warownego z okalającym wałem i fosą musiało mieć miejsce w XIV wieku. Niemieccy historycy są zdania, że początków warowni należy szukać w wieku XIII jako będącej własnością rycerzy z Langenhof, strażnicy pilnującej szlaków handlowych w tej części Śląska. Wiadomo jest, że już w XV stuleciu posiadały na tym terenie swoje majątki potężne i bogate śląskie rodziny Kitliców i Seydlitzów. Wśród właścicieli posiadłości wymienia się również Schaffgotschów, Lestów, a także rodziny Döpschitzów, Glaubiców, Schweiniców, Festenberg-Pakisz oraz Försterów. W połowie XV stulecia, a dokładnie w roku 1858, budowla uległa sporym zniszczeniom i została prowizorycznie odbudowana w stylu neorenesansowym. Z pałacowych pomieszczeń zachowała się jedynie w przyziemiu budynku kaplica, bogato zdobiona malowidłami z 1563 roku. W renesansowym fryzie herbowym przedstawione są tutaj rodziny pozostające w związku z majątkiem w Czernicy. Najstarszą częścią tego wnętrza są masywne drzwi opatrzone zabytkowym, ale wciąż działającym mechanizmem rygli i zasów. W XIX wieku pałac został rozbudowany do swojej dzisiejszej postaci, natomiast charakterystyczną stożkową wieżę dobudowano w roku 1911. W roku 1861 posiadłość nabył radca handlowy Leopold Schöller. Majątek przekazał swojej córce Adeli, zamężnej z Friedrichem von Klitzing-Schirokau. W rękach tej rodziny dobra pozostawały do końca II wojny światowej.
W okresie powojennym w pałacu mieścił się ośrodek kolonijno-wypoczynkowy, a po ogłoszeniu stanu wojennego umieszczono tutaj garnizon i koszary ZOMO. Obecnie rezydencja wraz z otaczającym ją parkiem stanowi własność prywatną.